<laughs> Po wczorajszym testowym byliśmy troszeczkę niemile zaskoczeni bardzo dużą przewagą Briana nad nami. No ale cóż, no liczyliśmy też na to, że jednak OS-y to są OS-y, jest troszeczkę inna rywalizacja. Dzisiaj się okazało to prawdą, no Brian popełnił błąd, czego mu oczywiście nie życzyliśmy, no wielka szkoda, chociaż zdajemy sobie sprawę, że ciężko pewnie by było tutaj wygrać z Brianem, no ale cóż, takie są rajdy. Plan był również taki, że trzeba cisnąć Leszka, bo wszyscy wiedzą, że Leszek lubi popełniać błędy, więc staraliśmy się jechać płynnie, czysto, nie za wszelką cenę atakować, ale nie starać się stracić za dużo, w związku z tym, że tak jak wspomniałem wcześniej, można liczyć na różne atrakcje dodatkowe. No i dzisiaj taką atrakcję i taki prezent dostaliśmy, no i cieszymy się z tego, że jesteśmy na pierwszym miejscu.
Przejeżdżałeś obok miejsca, gdzie wypadł Leszek. Jak to miejsce wyglądało?
Jeżeli to jest to miejsce, o którym myślę, bo tam stał Artur Natkaniec z okejką, no to było bardzo szybko, bo to był zakręt prawy, taki dosyć ciasny, ale na szóstym biegu, więc jeżeli w tym miejscu oni w naszym slangu mówiąc wydzwonili, no to bardzo nieprzyjemny wypadek.
Taktyka na jutro?
Cóż, no tak jak dzisiaj, jedziemy swoje, zresztą jakby ja zawsze staram się jechać swoim równym, szybkim, mam nadzieję, tempem, a zobaczymy, co to nam przyniesie na mecie.